Jesteśmy na szóstym Forum Rolników i Agrobiznesu w Poznaniu. Moim rozmówcą jest pan Adam Baucza z Fundacji Terra Nostra. Panie Adamie, będzie pan dziś mówił o rolnictwie regeneracyjnym. Czym jest to rolnictwo?
Dzień dobry. Rolnictwo regeneracyjne jest czymś pomiędzy rolnictwem ekologicznym i konwencjonalnym, bo do tej pory mamy tak naprawdę dwa typy rolnictwa. Ekologia, która produkuje dobrą jakościowo żywność, ale z kolei zabrania stosowania wszelkiego rodzaju nawozów mineralnych, środków ochrony roślin, prawda? A konwencjonalne rolnictwo, ten drugi typ, to jest rolnictwo, które jest stricte nastawione na bardzo intensywną produkcję, wytwarzanie jak największej ilości plonów, gdzie z kolei te zużycie środków pestycydów, środków ochrony roślin, nawozów sztucznych jest na bardzo dużym poziomie. I biologizacja, rolnictwo regeneracyjne jest czymś pomiędzy, jest świadomym stosowaniem środków ochrony roślin. Nie to, co na etykiecie mamy napisane, że litr, prawda, na hektar, tylko możemy zejść z dawkami do minimum, ale minimum, które działa, które jest efektywne, które gwarantuje utrzymanie stabilnego plonu, prawda? Przy tym, że obniżamy dawki nawozów mineralnych, automatycznie ograniczamy sobie koszty w gospodarstwie. Rolnictwo regeneracyjne ma na celu obniżenie kosztów, wyprodukowanie ilości plonu taki, jaki sobie zakładamy, utrzymanie jakości tego plonu przede wszystkim, czyli polepszenie jakości plonu przez to, że przez takie gospodarowanie odpowiednie glebą i zarządzanie nawożeniem gleby stricte, nie tyle roślin, polepszamy tą glebę, polepszamy żyzność gleby, polepszamy jakość tej gleby, zawartość próchnicy, materii organicznej, inaczej bilansując rozłożenie poszczególnych składników w tej glebie, w tym kompleksie sorpcyjnym gleby. I to się bezpośrednio przekłada na produkcję jakościowo lepszej żywności, tak? I to jest tak naprawdę rolnictwo regeneracyjne, które ma na celu zagwarantowanie tego, że wytwarzamy dalej ten poziom, ilość tego towaru, którą musimy wytworzyć, przy ochronie środowiska, przy lepszym podejściu do gleby, przy zdrowym podejściu do gleby, do tego, żeby ona była coraz lepsza, coraz bardziej żyzna, żeby w przyszłości też była w stanie następne pokolenia żywić, karmić.
Czyli plasujemy się z rolnictwem regeneracyjnym między tym, co obserwujemy dzisiaj, nastawionym na dużą wydajność, a ekologią, która całkowicie eliminuje nawozy sztuczne i środki ochrony roślin. Tutaj używamy ich świadomie. Jakie mamy tutaj korzyści przede wszystkim dla konsumentów, bo to też dla nich, tak? Chyba po części wprowadzamy te praktyki.
Rolnictwo regeneracyjne jest stricte dla... Pierwszą korzyść ma rolnik jako produkujący, gospodarujący na tej glebie przez to, że ona jest żyźniejsza, przez to, że ogranicza koszty. Dodatkowa korzyść dla tego rolnika jest taka, że produkt, który jest wytwarzany przez i dzięki rolnictwu regeneracyjnemu, jest bardziej atrakcyjny na rynku. Teraz głośno jest wszędzie o emisyjności, o gazach cieplarnianych, o emisji dwutlenku węgla, metanu i innych, prawda, bo rolnictwo jest emitentem bardzo dużym gazów cieplarnianych do atmosfery, więc produkt z rolnictwa regeneracyjnego i zarządzanie odpowiednie gospodarstwem takie regeneracyjne powoduje, że my mniej stosujemy tych wszystkich środków, nakładów i automatycznie obniżamy tą emisyjność dwutlenku węgla, ten przysłowiowy ślad węglowy, więc taki produkt jest bardziej atrakcyjny na rynku. Rolnik wyższą cenę może za taki towar dostać, a konsument stricte już otrzymuje lepszy jakościowo towar, bo wartość odżywcza spożywienia produktów, które teraz spożywamy, naprawdę jest na katastrofalnie niskim poziomie. I chodzi głównie o to, żeby wytworzyć lepszą jakościowo żywność dzięki odpowiedniemu zarządzaniu tą glebą i całym gospodarstwem, regeneracyjnym zarządzaniu gospodarstwem. I lepsza jakościowo żywność, no to konsument stricte już dostaje po prostu bardziej zbilansowaną pod względem wartości odżywczych żywność, która nie jest tylko takim zwykłym gdzieś tam wypełniaczem po prostu i tyle. Bo to, co się stało na przykładzie nawet ziemniaka przez ostatnie kilkanaście lat, pokazuje, że w ziemniaku mamy 78-80% mniej na przykład wapnia, prawda? To ziemniak, no, nie można go zjeść na przykład 100 gramów, tak jak kiedyś, tylko trzeba by było zjeść jakiś dobry kilogram, żeby dostarczyć tyle wartości odżywczych i składników odżywczych dla naszego organizmu. Także efekt końcowy tego na rolnictwa regeneracyjnego każdy konsument odczuje, kupując w sklepie towar lepszy po prostu jakościowo, bardziej odżywczy dla niego.
Mamy nadzieję, że z korzyścią dla rolników konsumenci będą w stanie to docenić, co mam nadzieję pokazały ostatnie miesiące, gdzie jednak zaobserwowaliśmy tutaj większy trend ku zdrowej, także ekologicznej żywności.
Myślę i badania pokazują, że ten trend, ta świadomość u konsumentów coraz bardziej rośnie i ludzie chcą się zdrowo odżywiać, chcą być zdrowsi, bardziej fit, prawda? Także tutaj te badania, które przeprowadziły różne instytucje, pokazują, że ponad 80% konsumentów jest w stanie zapłacić więcej za produkt, który rzeczywiście jest lepszy, nie tylko jest postawiony na półce eko i my finalnie jako konsumenci nie wiemy, co jemy, ale produkt, który będzie rzetelnie, jego produkcja, proces produkcji będzie Zmonitorowany, skontrolowany i potwierdzony odpowiednim certyfikatem, który my wprowadziliśmy na rynek polski, żeby takie gospodarstwo, które robi lepiej, wytwarza lepszą żywność, dba o glebę, dba o środowisko, mniej emituje dwutlenku węgla, wiąże jeszcze ten węgiel w ziemi, sekwestruje, takie pojęcie, to finalnie to ma być tak cały proces skontrolowany, że ten konsument będzie w stanie to nawet zobaczyć, bo teraz już ta technologia pozwala na to, że <clears throat> zeskanujemy kod QR czy kod kreskowy na puszcze, na opakowaniu produktu i jesteśmy w stanie zobaczyć, gdzie ten produkt był wyprodukowany, w jakim miejscu, prawda? Więc to dąży do tego, żeby finalnie te wszystkie produkty były lepsze jakościowo, żebyśmy się zaczęli w końcu lepiej odżywiać przy automatycznym dbaniu o środowisko, mniejszej emisji gazów cieplarnianych i dbaniu o glebę i o to nasze środowisko.
Czyli jest szansa, że konsumenci to docenią i produkt będzie oznakowany. Ale wróćmy na pole, bo rolnicy, chcąc iść w tym kierunku, mogą optymalizować zużycie środków ochrony roślin i nawozów, ale wspomniał Pan też o tym, że mogą wiązać węgiel w glebie. Jak najprostszym sposobem można to wytłumaczyć i jak to robić?
Jak to robić? Wystarczy, żeby wprowadzić lub zmienić troszeczkę podejście do zarządzania glebą, żeby ta gleba nie była odkryta, żeby nie była pozostawiona tak sobie, że nic na niej nie rośnie, bo każda roślina, która rośnie w postaci międzyplonów czy poplonów, jakbyśmy je nazywali, ale jak cały czas jakieś rośliny rosną na glebie, na ziemi, one w naturalnym procesie fotosyntezy, czyli tak jak żyją, one wytwarzają, znaczy pobierają dwutlenek węgla z powietrza, z atmosfery i wiążą to w postaci tego już stricte węgla, który trafia do ziemi przez różne procesy, jak on przechodzi w tej roślinie, to to jest tak naprawdę w postaci tych cukrów prostych pożywka dla mikroorganizmów, które żyją w tej glebie i się tym żywią. I w postaci takiej już organicznej ten węgiel trafia do gleby i on tam zostaje. Im więcej tego będziemy mieli, czyli im więcej będziemy, im dłużej te rośliny będą rosły i najlepiej jak cały czas by coś rosło na tej glebie, to jesteśmy w stanie cały czas wiązać ten dwutlenek węgla i pokazywać ten trend wzrostu, że ten węgiel organiczny wzrasta w glebie w postaci właśnie próchnicy, zawartości materii organicznej, więc to jest proces, który się i tak dzieje, prawda? Tylko trzeba po prostu umiejętnie podejść do zarządzania poplonami, stosować ich po prostu więcej. Nie tak jak to teraz gdzieś jest, że każdy poplony czy międzyplony traktuje jako takie trochę zło konieczne, bo trzeba, żeby dostać odpowiedni poziom dopłat, ale no, żeby to stosować na jak największą skalę i w miarę możliwości każdego gospodarstwa indywidualnie podejść do tego, żeby jak najwięcej tych roślin cały czas na tej ziemi rosło i przy tym wiązało dwutlenek węgla z korzyścią dla naszego całego klimatu i środowiska.
Dziś dużo mówi się wprawdzie w kontekście przemysłu o kredytach węglowych, o właśnie W pewien sposób spełnianiu rygorystycznych norm emisyjności naszej gospodarki. Czy w takim razie rolnictwo może być tutaj pomocne dla naszej gospodarki?
Jak najbardziej. Rolnictwo według szacunków emituje od 10 do 18% tych gazów cieplarnianych, dwutlenku węgla, metanu, podtlenku azotu do atmosfery i wszyscy mówią o tym, że rolnictwo jest tym właśnie złym, który tylko emituje, ale mało się mówi, że gleba ma tę właściwość zaraz po oceanach właśnie do wiązania tego węgla, prawda? I przedsiębiorstwa, przemysł teraz musi już liczyć emisyjność swoją, emisyjność dwutlenku węgla i za to płacą odpowiednie kary tak naprawdę i mogą to wykorzystać w taki sposób, że od tych rolników bezpośrednio ten kredyt węglowy, ten węgiel przeliczony odpowiednio i udokumentowany i udowodniony jeszcze, czy mogą po prostu odkupić. To się dzieje wszędzie na świecie, to się dzieje w Australii, w Stanach Zjednoczonych już od wielu lat, w Europie, na Zachodzie też to funkcjonuje. Przemysł bilansuje swoją emisyjność dwutlenku węgla, kupując ten węgiel związany przez rolników na ich własnej ziemi. I to jest tak naprawdę najszybszy sposób. Nie mówi się też o tym, że gdybyśmy zmienili podejście do uprawy gleby, ograniczyli orkę. Ja nie mówię, żeby całkowicie rezygnować z orki, bo niekiedy w niektórych przypadkach i gospodarstwach jest to niemożliwe przy odpowiedniej produkcji, ale jak najmniej tej orki stosować, to jesteśmy w stanie w samej Polsce ograniczyć emisyjność dwutlenku węgla o 10%. Tylko jeden zabieg, żeby zmienić w rolnictwie i to jest tak naprawdę dużo. No, jako Polska do 2050 roku musimy być zeroemisyjni, więc każde tego typu działanie, które pokaże, że jesteśmy w stanie zrobić coś z mniejszym wpływem tym negatywnym na środowisko, z mniejszą emisyjnością, a przy tym jeszcze pokazać, że my jednak wiążemy jako rolnicy, to to jest tylko i wyłącznie na plus. Rolnik finalnie ma za to dostać pieniądze. Tak to po prostu wygląda wszędzie indziej. Także tutaj rolnictwo i gleba jest naprawdę tym medium, które w dużym stopniu jest w stanie emisyjność Polski, nie tylko Polski, całej Unii Europejskiej, naprawdę z tym walczyć i zapobiegać już, czy leczyć te skutki tego ocieplenia klimatu i tego, co się negatywnego przez to dzieje, prawda?
Czyli jest rzeczywiście realna szansa w przyszłości, żeby na tym też zwiększyć pulę przychodów do gospodarstwa. A jak Państwo jako Fundacja Terra Nostra możecie pomóc, jaki macie wpływ na to, aby właśnie rolnicy mogli wprowadzać to w swoich gospodarstwach i także przekształcać w realne zyski.
My prowadząc i gospodarstwa, które prowadzimy, czy rekomendujemy to, co mają robić i uczestniczą w naszym programie ambasadorskim, czy w programie biologizacyjnym, biologizacji gospodarstw, my certyfikatem potwierdzamy, że to gospodarstwo działa lepiej, funkcjonuje lepiej, z mniejszą emisyjnością dwutlenku węgla, produkuje lepszy produkt, dba o glebę. Taki certyfikat akceptowany przez przemysł daje możliwość pozyskania wyższej ceny za produkty, które się na gospodarstwie certyfikowanym, czy z tego gospodarstwa certyfikowanego produkuje. Także to jest jedna korzyść dla rolnika, taka też już stricte namacalna. Druga to jest obniżenie tych kosztów. No i to, że ta emisyjność i to wiązanie tego węgla w ziemi to jest następny, myślę, że w najbliższej przyszłości zysk dla gospodarstwa. Tak jakby jeszcze jedna noga, z której będzie można pozyskać dodatkowe pieniądze, plus uzależnienie, są plany, uzależnienie dopłat od tego, czy będziemy pokazywać, że jesteśmy lepsi, że robimy coś lepiej dla środowiska, korzystniej i jak udowodnimy, że jesteśmy zdrowsi dla gleby, dla środowiska, to dostaniemy wyższe dopłaty. Jeżeli nie, no to będą odpowiednio niższe. Także warto iść w stronę rolnictwa regeneracyjnego, biologizacji rolnictwa i udowadniać, że już się zaczyna ten proces, bo proces regeneracji gleb i odbudowywania materii organicznej próchnicy to nie jest tak z roku na rok. To jest proces, który trwa lata, więc im szybciej się zacznie tą drogę regeneracyjną, tym lepiej i tym będziemy bardziej przygotowani na to, co nas w najbliższej przyszłości czeka. Typu każde gospodarstwo ten swój ślad węglowy będzie musiało liczyć, udowadniać właśnie, na jakim poziomie ma tą emisyjność, więc tutaj im szybciej, tym lepiej i szybciej jako konsumenci będziemy mieli zdrowszy i lepszy produkt. To też już dla nas tak już konkretnie.
Mam nadzieję, że doświadczenia zebrane przez fundację pozwolą, kiedy już przyjdzie nam w praktyce rzeczywiście wprowadzać to rolnictwo regeneracyjne jako obowiązek, wymóg, że te doświadczenia po prostu pomogą nam jak najsprawniej ten proces wprowadzić w nasze życie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.